Cześć, jestem Adam i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli wbijesz na ten film, zostaw po sobie łapę, suba oraz jakiś komentarz pod filmem. Będę Ci bardzo wdzięczny. A w dzisiejszym naszym przecudownym, pięknym humorku Górnego Śląska mam przygotowany dla Was pierwszą część wybranych żarcików o małżeństwach. No wiadomo, małżeństwo to nie jest łatwa sprawa, no trzeba naprawdę dużo wkładać w to poświęcenia. <laughs> Poświęcenia trzeba dawać dużo, trzeba mieć woli, wytrwałości. No ja niestety takiej nie mam. No jeszcze 20 lat nie mam, no 19 mam, ale już byłem 4 związki miałem przed sobą i kicha z tego. No może nie mam po prostu szczęścia. Z pewnością tutaj u mnie na kanale są widzowie, którzy są pewnie w takich związkach małżeńskich. No pewnie są. No to jak chcecie, to napiszcie tam w komentarzu, czy jest łatwo, czy nie jest łatwo. Może jesteście dobrzy w tym, może nie jesteście dobrzy, no. Tak to bywa, no tak bywa, no to co? Chciałbym Was też zaprosić na kanały moich kolegów Rybka Vlog oraz Krzysiu Waligura. Ten Krzysiu nagrywa różne fajne piosenki, wyższe ode mnie. Dawidek z kanału Rybka Vlog sobie nagrywa różne takie ciekawe filmiki. Zapraszam też na kanał mojego brata, który ostatnio sobie nagrał jakąś tam piosenkę, wrzucił do niej. Będziecie tu mieć tu linka, możecie sobie wpaść do niego, polubić to, no i będzie fajnie. A my przechodzimy do pierwszych żarcików. No. Jeden mąż wraca nocą pijaniusieńki. Stoi przed drzwiami domku i nie może otworzyć drzwi. Pierona, jak teraz nie trafia, to kopnę w te drzwi, że same opuszczą, wrzeszczy. Żona otwiera okno, widzi zalanego męża i woła: poczekaj moment, rzucę ci klucze. Pierona, ja mam klucze. No do dziurki trafić nie umia. No, trzeba grzebać. <laughs> Ajajajaj. No. Pijanym też nie warto być, no bo to niszczy małżeństwo, wiadomo. Nic, żadnych pozytywów, tylko w żarcikach tak jest dobrze. I w kabaretach. Wiesz, Francik, widziałem się wczoraj z twoją żoną. Opowiedziałem jej dowcip, z którego tak się śmiała, że aż z łóżka spadła. No. To niezła zdrada. Kolega może wybaczy. <laughs> Dobra, kolejny fajny żart, który mnie rozbawił też, może was. Jednemu się urodziło dziecko, ale murzynek. Jak kobieta przyszła z dzieckiem do domu, chłop na nią patrzy i czeka na jakieś wyjaśnienia. A ona powiada: co się tak dziwisz? Nie mówię ci, co byś światła nie gasił? <laughs> No wiadomo, jak się robi rano to tamto, no to są białe dzieci. Ale jak się robi to tamto w nocy, no to są czarne dzieci. Dlatego, aha, to temu Afryka jest, o, to temu Afryka jest czarna, no, że są czarnoskórzy tam, no bo robią to tamto w nocy, a...
Wow. Głupoty naprawdę siedzą mi w głowie niekiedy. Szkoda gadać. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Francek, ponoć żeś się ożenił. Ano prawda, no to musisz być szczęśliwy. Ano musza. Aha, no. A spróbowałbyś powiedzieć swojej żonie, że nie jesteś zadowolony? Patelnią po łbie, kurczę, z łokieta. <laughs> No. Pozdro Elo 320, jo, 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 idziemy dalej. No. Raz do mieszkania wpadł młody małżonek i już od progu woła. Gustla, ten drugi kapelusz, co ci się wczoraj tak podobał, staniał o połowa. Pójdź, idziemy go kupić. Coś ty zgłupiał? Jak on staniał, to mi się przestał podobać. A, no nie wiem, czy kobiety mają takie wymagania, że wszystko musi być drogie, bo jak już jest tanie, to jest kichowate. Ja bym brał tak po januszowsku. Panie, dawaj pan to. <laughs> No, co ja się będę tam? Mniej kosztuje, dawaj. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Stary ojciec zawołał swych synów i powiada: chłopcy, nie możecie zostać starymi kawalerami. Czas już pomyśleć o żonie. A o czyjej, tatulku? Spytał najstarszy. No. No co? No jak ja... No o swojej żonie, no a o czyjej? Komuś będziesz... Ty, dawaj mu żonę, moja teraz jest. <laughs> Ojej, oj. No tak to bywa, no. Nie jest ciekawie. No i ostatni żarcik na dzisiaj. No, taki jest fajny. Panie sędzio, powiada baba na rozprawie, on nie przemówił do mnie jak rok długi. Bo wiedzą, wysoki sądzie, ja jej nie chciał przerywać. No, wiecie no, kobiety mogą być strasznymi gadułami, ale bez przesady, żeby faceta nie dopuścić do głosu. No chyba, że jest taka wygadana i masz tyle do gadania, to ty stoisz takie... Dobra, skończyła tam gadać, czy nie skończyła, no. Ale te gada, ja cię nie mogę. <laughs> Dobra, no. No to tak to wyglądały te żarciki na dzisiaj. Jeżeli się tam podobało, no to zostawcie łapkę tam pod filmem, jakiś komentarzyk napiszcie, coś zabawnego. A do następnego razu, do drugiej części. Do zobaczenia, cześć.